No hej. O, no tak to właśnie jest. A po przeszukaniu tak na szybko, mam nadzieję, że będzie dobrze słychać mimo tego wiatru. E, no, całej, całej tej piaśnicy, e, żwirownicy, czy jakby to nie nazwać, dodam jeszcze to moje, moje, mogę tutaj legalnie palić ognisko, mam pozwolenie. Dobra, no. Um, kilka krzemyczków, tak? No jest ich naprawdę niedużo, może nie są wielkie, ale coś tam by dało radę zrobić. Jakąś iskierkę wygrzebać albo nawet od biedy jakiś tam mały grocik średniej wielkości. A, o, to jest, to jest ciekawe, znaczy tak w sensie tak zwane jaskółcze chlebki, takie okorowane, bardzo specyficzne. A tutaj właśnie jest taki przełamany. Co to oznacza? No warto wyjść ze swojej strefy komfortu, pada deszcz, kamyczki wtedy są, mm, znaczy no świecą, no bo one tam jakby taki szklisty przełom, więc dużo łatwiej je znaleźć. No i chyba o to chodzi w całej tej idei do lasu, bushcraftu, żeby tak odskoczyć gdzieś w ogóle z innego punktu widzenia, spojrzeć na siebie, na rzeczywistość. Pozdrawiam, dobrych wypraw, trzymajcie się ciepło i zdrowo.